Witam w nowym odcinku Jak wygrywać systematycznie w zakłady bukmacherskie. Jeśli chcesz zarabiać systematycznie u bukmachera, obejrzyj ten filmik do końca. W tym filmiku powiem Wam, jakie kursy dobierać do zdarzeń sportowych. Pokażę Wam, ile zarobiłem w ciągu dwóch dni u bukmachera. Pokażę Wam zdjęcia z telefonu, z moich wycieczek z ostatnich lat. Bo zawsze Wam mówiłem, że pieniądze przeznaczam na wyjazdy i na markowe ciuchy. Zaczynamy. Zanim przejdziemy do meritum dzisiejszego odcinka, chciałbym Wam powiedzieć, że jestem analitykiem sportowym. Pracuję w zagranicznej firmie bukmacherskiej L E D Brokers od pięciu lat. Analizuję kursy. Z firmą bukmacherską L E D Brokers łączę się za pośrednictwem Skype'a. Mam też swój służbowy laptop. Możesz ze mną wygrywać. Zapraszam Was na moją stronę internetową wygrane zakłady sportowe kropka p l kropka t l. Tam jest ponad dwieście wygranych kuponów z ostatnich lat. Przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, jakim są kursy. Jeśli chodzi o hokej, wybieraj wysokie kursy minimum dwa czterdzieści, dwa pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o zakład remis, nie ma zakładu, wybieraj kursy jeden osiemdziesiąt, jeden siedemdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o piłkę nożną, stawiaj również zakład remis, nie ma zakładu, ponieważ w piłce nożnej padają remisy bardzo często, zwłaszcza w takich ligach jak Liga Francuska, druga Liga Francuska. Sprawdźcie sobie ostatnie wyniki, że mówię prawdę. Obstawiając przykładowo tenis ziemny, stawiaj takie kursy jak dwa zero pięć, dwa zero trzy, dwa zero zero. Wysokie kursy pomogą Ci zarabiać systematycznie na zakładach sportowych. Ja jestem na to żywym przykładem, że można zarabiać na zakładach sportowych. Moja stronka to potwierdza. Obstawiając siatkóweczkę, stawiaj wysokie kursy dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści. Jeśli kurs na przeciwnika wynosi jeden sześćdziesiąt, nie bój się obstawić kursu za dwa trzydzieści. Nie bój się, wygrasz. Nie patrz na statystyki przedmeczowe. To gówno daje. Zespół, który przegrywał pięć razy, może za szóstym razem wygrać. I ty też wygrasz.
Ja dorobiłem się dużych pieniędzy na zakładach sportowych. Moja wiedza. Na moim kanale, łącznie z dzisiejszym filmem, jest dziewięćdziesiąt trzy filmy. Ponad pół miliona wyświetleń mojego kanału. W dwa dni zarobiłem tysiąc złotych. Tyle możesz ze mną ugrać. W dwa dni. Nie gwarantuję ci, że w dwa dni zarobisz dziesięć tysięcy złotych, bo to jest nierealne. Musiałbyś dużo zainwestować. Ale sam mi przyznasz, w dwa dni zarobić tysiąc złotych to jest wynik rewelacyjny. To jest dużo pieniędzy. W dwa dni. Policz sobie, ile zarobisz w miesiąc. To już jest tylko czysta matematyka. Jestem ekspertem. Jestem osobą wykształconą, mądrą i uczciwą. Ze mną zarobisz. Podejmij ze mną współpracę, wyślę ci cztery mecze dziennie. Z kursem minimum dwa trzydzieści i będziesz systematycznie zarabiał na zakładach sportowych. Mogę za ciebie grać u swojego bukmachera. Jeśli przelejesz mi dwieście złotych, pięćset, tysiąc, zarobię ci do pięciu tysięcy złotych w cztery dni i zrobię ci przelew na twój rachunek bankowy. Bądź możemy grać, jak już mówiłem na początku, że wyślę ci cztery mecze dziennie. Wyślę ci mecze z wysokimi kursami. dwa czterdzieści, dwa trzydzieści. Będziesz zarabiał. Podobne typy dostaniesz jak z mojej strony internetowej wygrane zakłady sportowe kropka p l kropka p l. Jeśli pracujesz, potrzebujesz dodatkowych pieniędzy, napisz do mnie maila. Preferowany kontakt to jest mail kuchajewski cztery zera małpa interia kropka p l. Pomalutku zarobimy duże pieniądze, bo o tym każdy wie, że Przemysław Kubis jest najlepszym typerem w Polsce. Nie korzystaj z darmowych typów. To są naciągacze. Ja współpracuję z zagranicznymi graczami z całej Europy. Mam ogromne doświadczenie. Moja strona to potwierdza oraz moje filmy. Chciałbym wam pokazać zdjęcia moje z moich wycieczek z ostatnich lat. Teraz nie jeżdżę, bo jest pandemia. Ale jeśli pandemii już nie będzie, znowu ruszę w świat. Mówiłem wam, że pieniądze przeznaczam na markowe ciuchy. Adidas, Nike, Puma, Reebok, Calvin Klein i przeznaczam na wycieczki. Kocham podróżować, bo moim zdaniem życie polega na podróżowaniu, zwiedzaniu, cieszeniu się tym. To jest piękne, gdzieś wyjechać. Pierwsze zdjęcie. Kasprowy Wierch. Piękna zima.
Tutaj na pewno ci, co podróżują do Zakopanego, wiedzą, gdzie to jest. Pięć stawów. Szedłem pod górę, było ciężko. Dolina pięciu stawów. Proszę, to ja. Ta wycieczka kosztowała mnie dwa i pół tysiąca złotych. Pobyt w Zakopanem sześć dni. Praga, Most Karola. Tydzień w Pradze byłem. Zapłaciłem dwa tysiące siedemset złotych. Tutaj Morskie Oko. Ładnie wyszedłem, prawda? Paryż. Tutaj stoję. trzy tysiące złotych. Tydzień w Paryżu. Przepięknie było. Przepięknie było. Polecam wam Paryż. Jest piękny. Wenecja. Tydzień w Wenecji kosztował mnie dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Było pięknie. To były niektóre zdjęcia z mojego konta facebookowego. Zdjęcia pochodzą z Facebooka. Było cudownie. Na wszystkie wycieczki wydałem ponad dziesięć tysięcy złotych. Zarobiłem te pieniądze dzięki zakładom bukmacherskim, grając. I dzięki swojej pracy jestem analitykiem sportowym. Jeśli chcesz jeździć, zwiedzać, kupować markowe ciuchy, cieszyć się życiem, bo pieniądze dają szczęście, napisz do mnie i zacznijmy grę. I będziesz miał pieniądze, dużo pieniędzy, tak jak ja. Będziesz sobie podróżował. Będziesz cieszył się życiem, że masz pieniążki dodatkowe. Pracujesz i jeszcze zarabiasz ze mną w zakłady bukmacherskie. Napisz do mnie jeszcze dzisiaj. Czekam na twojego e-maila. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!